Nie mogę w dzień i w nocy zasnąć. Smutek aż wejdzie to niejasne światło wokół, ciemny mrok, depresja, rak. Wszystko mi jedno, po upadku nie mogę się podnieść, jak anioł znów wstać. Głowa spuszczona ku dołu i w oceanach łez kąpię się. Nie ma powrotu. W powietrzu głos i dźwięk. Muzyka otula mnie, łagodzić mój ból chce. Wspomnienia depczą mnie, stracona w słowach, tonęłam w łzach. Ogarnia mnie lęk, ogarnia mnie strach. Ja wiem, że tego nigdy nie chciałam. Teraz z nienawiścią do siebie jestem sama. Uwolnij mnie, zabij mnie muzyką, niech to skończy się. Krzyk i hałas ciągle słyszę. To nawet cisza jest dla mnie tak głośno. To trudno o ciszę. Każdy dźwięk głośno słyszę. Nie mogę mówić przez łzy. Mam dosyć ich. Płaczę. Te wspomnienia mnie dręczą. Płaczę. Zbudować siebie od nowa chcę, lecz nie potrafię, wiem. By mieć moc wszystkich głosów, sprzedaję swą łzę. By mieć nad głosem kontrolę, sprzedaję swą łzę. Nie przeżyję tego, nie. Niepewna wina stawia wszystko, że to jest mój błąd. Dzień w dzień, noc w noc, łza za łzą. Muzyka przyspiesza serce mego bicie. To moje życie, nie mogę oddychać. Czy to moja wina? Gubię się w uczuciu, czy nie? Szkoda mojego smutku. Spoglądam w jej oczy, widzę miłość. Poszukuję pomocy. W powietrzu głos i dźwięk. Muzyka otula mnie. Łagodzić mój ból chce. Stracona słowa. Tonęłam w łzach. Ogarnia mnie lęk, ogarnia mnie strach. Ja wiem, że tego nigdy nie chciałam. Krzyk i hałas ciągle słyszę. Nawet cisza jest dla mnie tak głośna. To trudno o ciszę. Każdy dźwięk głośno słyszę. Nie mogę mówić przez łzy, mam dosyć ich. Płaczę. Tak bardzo chcę naprawić mój błąd. Miejsce.
Odzyskać swe, lecz skrzydła raz odcięte, ciężko odzyskać wiem. Wizje, których wtedy nie słuchałam, Bóg ostrzegał mnie. Muzyko naszą miłością nie naprawisz dobrej już zniszczonej mnie. Tak bardzo chcę naprawić mój błąd. Miejsce odzyskać swe, lecz skrzydła raz odcięte, ciężko odzyskać wiem. Wizje, których wtedy nie słuchałam, Bóg ostrzegał mnie. Muzyko naszą miłością nie naprawisz dobrej już zniszczonej, zniszczonej, zniszczonej mnie. Tak bardzo chcę naprawić mój błąd. Miejsce odzyskać swe, lecz skrzydła raz odcięte, ciężko odzyskać wiem. Wizje, których wtedy nie słuchałam, Bóg ostrzegał mnie. Muzyko naszą miłością nie naprawisz dobrej już zniszczonej mnie. Tak bardzo chcę naprawić mój błąd. Miejsce odzyskać swe, lecz skrzydła raz odcięte, ciężko odzyskać wiem. Wizje, których wtedy nie słuchałam, Bóg ostrzegał mnie. Wizje, których wtedy nie słuchałam, Bóg ostrzegał mnie. Krzyk i hałas ciągle słyszę. To nawet cisza jest dla mnie tak głośno, to trudno ciszę. Każdy dźwięk głośno słyszę. Nie mogę mówić przez łzy, mam dosyć ich, płaczę. A, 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 a.